I tak jak sobie to wyobrażałem, to całkiem fajnie wyglądało, tak miało być naturalnie, pięknie i ślicznie, a się okazuje, że to jest całkiem <laughs> trudne zadanie. Ale witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, Gdzie łapy poniosą. Mam na imię Piotrek, znajomi mówią na mnie Gabcio.
No i tak mnie jakoś naszło, że sobie założę jakiegoś vloga. Jak zauważyliście, przy poprzednich ujęciach miałem na gębie dość duży bałagan, teraz sobie troszeczkę to poprawiłem. Nie jest doskonale, ale wiadomo, z czegoś tam bata się nie ukręci. No właśnie, założyć kanał na YouTube. O czym będzie? A to się okaże. W każdym razie, jak sama nazwa wskazuje, gdzie łapy poniosą, będzie w to wszystko zamieszane jakiś posiadacz łapek. Mamy tutaj takiego jednego przedstawiciela. Fibi, chodź Burka, chodź. Chodź tu. No chodź. No chodź. Chodź. O, to jest Fibi, na którą żeśmy się skazali już parę lat temu. Jest to piesek byglopodobny. Podobno nawet bigiel, ale no, bądźmy szczerzy, różne bigle widziałem. No i ona była taką inspiracją do nadania nazwy temu kanałowi.
Współbohaterem moich historii powinien być pies, chociaż nie zawsze, bo nie zawsze jest możliwość zabrania psa gdzieś z sobą. Oraz moja życiowa partnerka Agnieszka, na którą znajomi mówią Gabcia, ale ponieważ Agnieszka uznaje RODO, na razie jej wizerunek nie będzie publikowany.
Skąd pomysł na taką, nazwijmy to, rozrywkę? No wiem. Mam pewien plan na najbliższą przyszłość. Na razie nie będę go zdradzał, bo nie chciałbym zapeszyć. Ale Przez ten plan trochę szperałem w internecie, no i trafiłem na takiego zawodnika jak Hubert z kanału Projekt Nomad. Przy okazji serdecznie Huberta pozdrawiam. Zaraził mnie pewną pasją, a przy okazji pokazał, że można fajnie bawić się właśnie przez nagrywanie vlogów do YouTube. Drugą osobą, którą chciałbym pozdrowić i podziękować jej za jakieś wskazówki i też zaszczepienie takiego właśnie vlogowego czegoś jest Kamil z kanału Kiki Świat. Ja oczywiście do chłopaków się nie umywam, ponieważ ani sprzętowo, ani doświadczeniem nie ma szans, żeby im szybko dorównać. Natomiast chcę spróbować swoich sił, dlaczego nie.
No co tam? Opowiadaj. Co tam jest? Fisiu. Bibi. Kto tam? <laughs> Kto tam? Piesek? Co to za piesek jest? <laughs> Piesiu? Maksiulek? Co tam? Powiedz coś do mami. Czy jesteś grzecznym psem?
Tam coś. Dobra.
Dobra, zdjęcie wyślę. Gdzie idziesz?
Bula, bula. No ślicznie. Bulinka, chodź. No jak ładnie. Chodź, Bulinka. Gabciu.